Cześć, witajcie kochani na kanale sklepu Scrap Pasja. Dzisiaj przychodzę do Was z myślę, że bardzo ciekawą propozycją. Jak widzieliście po tytule, będziemy robili folder na zdjęcia. Czasem mamy jakąś imprezę, imieniny, urodziny, chcielibyśmy kilka zdjęć podarować najbliższym, czy to jakiejś cioci, wujkowi, babci, dziadkowi, nieważne komu. I no nie zawsze mamy aż tyle zdjęć, żeby robić album. Nie zawsze też chcemy robić album, nie zawsze też ktoś chce taki album dostać, ale wtedy można podarować takie zdjęcia w bardzo fajnej oprawie. I tutaj nam z pomocą przychodzi właśnie folder na zdjęcia. Taki folder dostaniecie w sklepie Scrap Pasja. Są w różnych kolorach, ja wzięłam w takim kremowym. No i tutaj wiadomo, składamy i można zmieścić tu kilka zdjęć. Zobaczmy, jaki format ich wejdzie. 9 na 13, bo 10 na 15 nie wejdzie. No, chociaż tak na styk 10 na 15. Być może, żeby weszło. Taki folder oczywiście można spróbować zrobić samemu, ale w sklepie są gotowe, więc tylko składamy, ozdabiamy, ciach, ciach i gotowe. I teraz tak, ja sobie tutaj przygotowałam kilka rzeczy, których użyję na pewno. To tak, żeby je odkładać. Od końca zacznijmy. Na pewno gdzieś tutaj wkomponuję kropelki Nuvo, na pewno sznureczek, takie fajne listeczki. Wydaje mi się, że one są dostępne w sklepie, takie właśnie długie. Ja je sobie zawsze zawijam, takie zawijaski robię, także zobaczycie, będziemy wspólnie razem robić. Tutaj sobie przygotowałam jakieś kwiatki pasujące do kolekcji, którą wybrałam. Tak więc nie wiem, czy wszystkich użyję, ale właśnie mam kwiatuchy naszykowane. Mam wstążeczkę, bo będę chciała na wstążeczkę zamykać nasz folder. I teraz tak, wykrojniki. Wykrojnik Mandali z Marianne Design, bardzo fajny, pewnie go Wam teraz wrzucę, jak on wygląda. No i oczywiście wszystkie linki do wszystkich produktów znajdziecie w opisie filmu, także zaglądajcie do opisu. I teraz może nie tak, może zobaczmy, może przejdźmy do papierów.
Początkowo chciałam zrobić w całości z tej kolekcji Flower Vibes, ale zakochałam się w tej kolekcji Loveland od Scrapboys. Raz, że jest fioletowa w moim ulubionym kolorze, a dwa, że spójrzcie tutaj na ostatniej stronie. Chłopaki robią tu takie ramki i ta ramka idealnie, idealnie pasuje do rozmiaru naszego folderu. Tak więc ja prawdopodobnie zrobię z tej ramki. Prawdopodobnie użyję tej ramki tutaj na ozdobienie naszego folderu. Oczywiście użyjemy elementów do wycięcia z kolekcji Scrapboys. One są tutaj na pierwszej stronie. Mamy kwiatuszki, mamy listki, więc na pewno, o, widzicie, ja sobie tutaj tak właśnie kolorystycznie starałam się przypasować kwiatki. Tak więc tutaj za chwilkę zacznę wycinać, zabiorę się za wycinanie. Ale mimo wszystko też przygotowałam sobie kolekcję Floral Vibes, bo ona, ta mała zwłaszcza, ma fajne zielone, widzicie, ma zielone kartki i tutaj idealnie pasują listeczki. Idealnie się wpasują kolorystycznie. No zobaczcie, no po prostu prawie, że taki sam kolor. Także wykrojnikami wykroimy sobie kilka listeczków i tutaj tak będę używała wykrojników Sizixxa z listkami, które będą pasowały do tych kompozycji na pewno. I oczywiście wykrojniki to są wykrojniki z Craft and You Design, róże duże i róże małe. Też Wam pokażę teraz zajaweczkę, jak to wygląda. No i widzicie, one są też po prostu idealnie wpasowane w te listeczki. Jeśli macie zbliżony wykrojnik, to możecie użyć. Także na pewno z kolekcji Floral Vibes wytniemy sobie listki wykrojnikami. No i kolejną rzeczą, którą właśnie przygotowałam, jest ta mandala od Marianne Design i tutaj będę chciała, można oczywiście, jeśli byście robili biały folder, to można wyciąć w białym papierze. Ja mam folder kremowy. Folder kremowy i do niego wybrałam sobie już I do niego wybrałam sobie te literki, że po prostu ta mandala będzie wycięta w tych literkach. Będziemy mieli folder, mandala i napis. I dookoła kwiaty. Napis będzie z Craft O'Clock wyjątkowe okazje. I tutaj sobie wybrałam napis rodzinne spotkanie, który wytnę wykrojnikiem też od Craft and You Design. Oczywiście wszystko Wam podlinkuję. Przepraszam, może za chaotycznie mówię, ale znacie mnie już jakiś czas. Wiecie, że ja to taka jestem, czasem trochę chaotyczna. W każdym razie teraz zabieram się za wycinanie tych elementów do wycięcia, a potem będziemy tworzyli sobie folder. Tak więc wracam do Was za chwilę już z gotowymi, wyciętymi elementami. I co? I pewnie w przyspieszeniu będziemy sobie robili folder na zdjęcia. Zapraszam Was serdecznie do oglądania dalszej części filmu. Dobrze, wszystko już mam wycięte. Jak widzicie, wykroiłam też wykrojnikami mandale, napis, listeczki. Przygotowałam też troszeczkę sizalu i włączyłam pistolet na gorąco, żeby już się nagrzewał. Teraz sobie składam folder. Przyznam Wam szczerze, że robię to z Wami tutaj pierwszy raz. I tak do końca nie wiem, czy jego trzeba skleić, czy nie. Wydaje mi się, że jego nie trzeba sklejać. On ma tutaj takie fajne dziureczki, takie zapadki, w które możemy włożyć skrzydełka i po prostu otworzyć później ten folder bez sklejania. Ale ja go skleję, bo po prostu taki miałam zamysł, a tutaj pokazuję Wam, że tutaj włożę sobie wstążeczkę i też wydaje mi się, że to też taki mój pomysł, chociaż nie jestem pewna. W każdym razie ta wstążeczka po przeciągnięciu przytrzyma nam folder. Można zrobić zamknięciem na magnesy, można zrobić na guziczek i wstążeczkę, no można różnie. Ja tutaj sobie wymyśliłam, że przeciągnę tą kokardkę, tą wstążeczkę przez te dziurki i tak będzie się trzymał mój folder. To zobaczycie w dalszej części filmu. A teraz zaczynam przyklejać te piękne prostokąty, <laughs> które chłopaki zawsze dołączają do swojej kolekcji. Bardzo fajnie to wygląda, bardzo, bardzo fajnie się dzięki temu tworzy. W zasadzie mamy no, wszystko na gotowo. Jak widzicie, jeszcze nie sklejam pudełka, to tak jak w przypadku czekoladownika, który robiłam poprzednio, zawsze takie pudełeczka warto sobie skleić na samym końcu, po prostu łatwiej jest coś docisnąć, przycisnąć, nie łamiąc przy tym pudełeczka. Na środku umieszczam mandalę i napis rodzinne spotkanie.
Napis przykleję na piankę i ja tutaj dam aż 3 warstwy, dlatego że kompozycja, którą planuję zrobić na tym folderze, będzie dość wysoka, dlatego żeby ten napis nam nie zginął, to zrobię aż 3 warstwy pianki. No i teraz powoli zaczynam układać sobie kompozycję. Naprawdę piękna jest ta kolekcja. W zasadzie już po przyklejeniu tych dwóch elementów można zostawić tak ten folder i już jest ozdobiony. Nie trzeba naprawdę zbyt wiele. Ja jednak chciałam tutaj tak troszeczkę bardziej na bogato i tutaj jeszcze zobaczycie, że poprzyklejam. W międzyczasie zawiążę sobie tą wstążeczkę, żeby widzieć, gdzie mam przyklejać, żeby mi się tutaj nic nie zahaczało, żebym później nie miała problemu z, wiecie, no, że ta wstążeczka o coś zahacza. Także tutaj sobie zawiązałam, mniej więcej widzę, jak to wygląda i układam dalej kompozycję i będę powoli, powoli sklejała wszystko na klej na gorąco, troszeczkę Magica, dodam troszeczkę sizalu. Także zostawiam Was już z muzyczką.
Długo się nie mogłam zdecydować, gdzie umieścić tego ptaszka. <laughs> Czas teraz na te fajne zawijaski. Bardzo Wam je polecam, ja ich bardzo często używam w różnych kompozycjach, ponieważ widzicie, nawijam sobie na ołóweczek, przyklejam i nawet po przyklejeniu można jeszcze tutaj manewrować, pozawijać, wydłużyć, przesunąć, a nadaje bardzo fajny efekt. Naprawdę ja bardzo, bardzo lubię te listeczki i często, faktycznie często ich używam, także polecam Wam ich zakup. Powoli już będę kończyła ozdabiać ten folder. Jeszcze dodam sznureczek, dodam jeszcze oczywiście troszeczkę świecidełek, jak to ja, musi się przecież świecić. Mam nadzieję, że folder przypadł Wam do gustu, że uważacie, że to dość fajny pomysł. Faktycznie fajnie podarować kilka zdjęć z jakiejś imprezy w czymś takim. Nie trzeba koniecznie robić albumu. Zawsze można fajnie coś takiego podarować, wrzucić też do środka życzenia, czy nawet przykleić od wewnętrznej strony na klapeczce jakieś życzenia i też mamy fajny prezent. Aha, jeszcze tutaj widzicie, no nie trzeba tego sklejać, nie ma takiej konieczności, bo można sobie ten folder rozłożyć i wyjąć spokojnie zdjęcia, ale można też go skleić i traktować jako taką kopertkę. I ja tutaj delikatnie podkleję Magiciem, włożę to jeszcze raz, wyrównam sobie wszystko i wkleję Magiciem. Staram się tak przyklejać, żeby tutaj, gdzie jest ta wstążeczka, nie było kleju, żebym mogła nią spokojnie przesuwać i manewrować.
Aha, i jeszcze tutaj zobaczycie, że w środku też dodałam jeden element ozdobny, tak mi się jakoś wydawało łyso, <laughs> więc coś dodałam. O właśnie. No dobrze, w każdym bądź razie dziękuję Wam ślicznie za oglądanie. Zapraszam Was do subskrypcji kanału, komentujcie, piszcie, czy Wam się podoba, czy zrobilibyście może coś inaczej. Wszelkie sugestie są mile widziane. A teraz dziękuję Wam jeszcze raz za uwagę i zapraszam do kolejnych filmów. Trzymajcie się ciepło, pa pa!